Witam. W tej prezentacji omówimy sobie zlecenia stop loss i take profit. Zlecenia stop loss i take profit są to zlecenia ochronne, które możemy zdefiniować przy otwieraniu zleceń na platformie NobleMarkets. Zlecenie stop loss chroni nas przed generowaniem nadmiernych strat na pozycji w przypadku, gdy trend rynkowy się odwróci. Zlecenie take profit zabezpiecza natomiast wcześniej wypracowane zyski. Aby zademonstrować działanie tych zleceń, otwórzmy pozycję na indeksie DAX. W naszym scenariuszu chcemy otworzyć transakcję sprzedaży. Liczymy więc na spadek wartości indeksu. Zlecenie stop loss w tym scenariuszu powinno być umiejscowione powyżej poziomu wejścia. Jeżeli trend rynkowy się odwróci, wówczas taka transakcja będzie generować stratę. W momencie, gdy notowania przebiją poziom stop loss, taka transakcja automatycznie zostanie zamknięta. Na wykresie możemy zauważyć dodatkową linię oznaczoną jako SL. Jest to nasz poziom stop loss. Aby zabezpieczyć wypracowane zyski, możemy ustawić poziom take profit. W takim scenariuszu, jeżeli notowania faktycznie będą realizować spadki, to po osiągnięciu poziomu take profit transakcja taka zostanie automatycznie zamknięta. Aby dodać poziom take profit, możemy przejść do okna modyfikacji, a następnie w polu take profit dodać poziom zlecenia. Na wykresie pojawiła się dodatkowa linia oznaczona jako TP, czyli take profit. Jeżeli nasz scenariusz się zrealizuje i notowania dojdą do poziomu take profit, to taka transakcja zostanie automatycznie zamknięta, a zysk przypisany do rachunku. Dziękuję za uwagę.